Okej, dobra. Już się nagrywa, więc tak, witam wszystkich bardzo serdecznie w Dead by Daylight. Wjechał, wjechał, czekajcie, powjechał patch jeden, wjechał patch jeden kropka osiem dwa, tutaj macie całego patch note'a. Ja mniej więcej wam omówię, co się zmieniło w tym patchu, wykając bardziej strony y, surwa. Jeżeli chodzi o stronę killera, to buffnęli, buffnęli, y, nie tu weszłem, buffnęli y, Krugera. Zmieniono też mu trochę perki. Y, z racji tego, że ja nie gram Krugerem, to nawet nie mam Krugera kupionego, więc y, nie omówię wam tego dokładnie, tam jakoś z-, zmieniano, ale nie o tym. Yy, dobra. Jeżeli chodzi o offeringi, zmieniono tutaj kolor offeringa na szczęście z, z zielonego na fioletowy. Usunięto z drzewek wszystkie tutaj te bukiety na jasność i ciemność mapy jakby. Jest, są tutaj na Killer Offensie, ale nie ma ich już na, na drzewkach. Kolejna zmiana. Chodzi o Bloody Party Streamers, czyli o krwawą zabawę streamerów. Jest to już offering zielony, za chwilę wam to pokażę. E, tak, to. Aha, jeżeli chodzi o addony także do latarek, teraz tutaj e, żarówka jest, jest addonem czerwonym. Tutaj e, to szkło było chyba zielone, jeżeli dobrze pamiętam, i buffnęli je na fioletowe. I jeżeli chodzi o apteczkę, dwustrzałówka jest teraz offeringiem czerwonym, butelka chyba taka była. Aczkolwiek y, nie pamiętam dokładnie. Dobra, teraz idę wam pokazać kolejne zmiany. Jeżeli chodzi, jeżeli właśnie chodzi o, o drzewko. My teraz nie płacimy, bo wcześniej było tak, że mam ustawionego tutaj pierwsze, jakby pierwsze, najbliżej tutaj środka było trzy tysiące, drugie to było pięć tysięcy i najdalsze to było osiem tysięcy. Teraz już to usunęli i płacimy za, płacimy za odpowiedni item, który wykupujemy. Jak widzicie, tutaj brązowy item po trzy tysiące, zielone po tysiąc, po tysiąc cztery, fioletowe, zielone rzeczy tutaj po pięć tysięcy, fioletowe sześć, czerwone siedem. I na nowych drzewkach tutaj wam tego nie pokażę. Czy ja mam na jakimś nowym drzewko? Nie, tu mam jeszcze to stare. E, Czy na jakimś mam? Na nej może mam? Nie, na wszystkim mam s-, e, stare drzewka niestety. E, po prostu jest więcej połączeń, więc teraz trudniej, żeby Entity nam, Entity byt po prostu zjadło nam odpowiednio to, co chcemy, jakby. Rozumiecie?
A, i dalej już tutaj mamy stare, stare lobby. Już stare lobby. Już nie dropią apteczki eventowe oraz latarki. Kto ma, ten ma. Kto nie ma, ten nie ma. I dobra, to takie zmiany z grubsza. Mówię, nie zagłębiałem się, jeżeli chodzi o y, zmiany w Krugerze. Jak widzicie tutaj y, są jeszcze tylko w ekwipunku. Są tutaj tylko w e, ekwipunku tutaj offeringi na... Ej, mówiłem tutaj właśnie o Krugerze, mamy mapkę Krugera. O. To jeszcze z randomem sobie zaczynamy. I Nurska. Dobra. Ja stąd spierdzielam. Dobra, mnie nie goni. Myślałem, że to jest y, heksik przez chwilę, ale jednak nie. W sumie na szczęście nie. Y, dobra, w sumie nie ma tanatki w ogóle. Trochę dziwne, bo zazwyczaj na Nurce tanatka jest często grana. Dobra, tutaj w sumie ten gen tak stoi tutaj na, na skraju, więc w sumie bym go sobie skręcił. Zobaczymy, jak to będzie. Wy to widzicie kiedy? W wtorek, więc ja jestem na wyjeździe. Odcinek z Foresta, jaki zobaczycie też, zobaczycie dopiero... Znaczy zobaczycie wtedy, kiedy ja mnie jeszcze nie ma w domu i tak dalej, więc rozumiecie? To widzicie wtorek, The Forest wleci w czwartek. Myślę, że miał taki ciekawy odcinek. Okej, nie wiem, kiedy nawet złapała ta Nurska. Boję się, że mam barbecue. I ogólnie jesteśmy trochę w, trochę w dupie, ponieważ... Ponieważ nie mamy gena żadnego skręconego, a już pierwszy hak poleciał. Ja już tego gena tutaj skończę. Ona się zrywa, czy mi się wydaje? Tak się zrywa. I się poddała, no spoko. Nie wiem, co robiła reszta randomów. Wiem, mogę... Mam Wigona, powinienem lecieć, ją zdjąć, no ale kurde, no. Gena nie mieliśmy, no zresztą. Co ja będę mówił, no. Babka próbowała się zrywać, więc co ja wielce mogłem zrobić. Dobra, tutaj goni randoma.
Okej, ja ogólnie znalazłem sobie tą piwnię tą trzypoziomową i tam zazwyczaj jest genik. Więc i tego gena to ja bym nawet skręcił, chyba że to był ten gen, ale... Aczkolwiek wątpię. Ja nie grałem za dużo na tej mapie w ogóle. To jest chyba mój drugi mecz dopiero. Dobra. Teraz trochę zagram na cebulę. Wiadomo, itemy się przydadzą. Zawsze. Okej, latareczka. Ta nuska tak też się blinkuje, ale jakoś nie może nikogo z nas tutaj złapać. No chyba tutaj chyba odpalili gena, bo właśnie... Bo właśnie tak słyszę. Sorry, że trochę nie ogarniam teraz, ale... Dobra, tutaj prawie gen skręcony. Ale mówię, gram drugi raz, prawda? Drugi, drugi albo trzeci raz na tej mapie. Więc troszkę... No, nie dziwcie się tak, że nie wiem jeszcze co i co i jak mniej więcej się znajduje. No to jak tak patrzę tutaj z tymi genami, to trochę... Trochę ciężko je ogarnąć. Tutaj powinien być. No i jest. Dobra. Dobra, więc tak, zmianę mniej więcej omówiłem. Nie zagłębiałem się dokładnie w Krugera, więc no przepraszam. Ale wiem, że tam modyfikowali jego moc specjalną, tam y, jego tam spowolnienia, kiedy używa tej mocy i tak tam pierdoły różne. Mniej więcej, ale mam nadzieję, że większość tych ważniejszych rzeczy przekazałem. Dobra, tutaj ktoś... To są dwie pary schodów w ogóle. Dobra, kit, kręcę dalej. Na to, żebym pokręcił gena dalej. Dobra, zgubiona.
Thanos. Where? A tutaj. Myślałem, że Knockout siedzi w buildzie przez chwilę. Uff. Myślałem, że nie trafię tutaj Greata, ale... Okej. To, skrę to skręcę i mamy... Mamy już bramę. Szybki mecz. Bardzo szybki. Druga brama jest po tamtej stronie. Tutaj jest skrzynka, więc może ją sobie jeszcze przycebulę. Ale najpierw brama. Żeby było gdzie spierdzielać. Nie wiem, czy tego randoma nie złapała przypadkiem. Chyba nie. Chyba nie. Ale ogólnie punktów mało. Ale to bardzo mało. Tutaj w ogóle ktoś bramę otwiera. Tutaj bram nikt nie otwiera. Ej, dobra. Na prędkości zdejmuję ją. Okej, jeszcze zegarek w ogóle wleciał. Brama tą. Tą bramę trzeba. Szkoda, że zegarek zmarnowałem. Tak może być ciężko ją zdjąć. A tam się goni, więc polecę. Tylko bramę otworzę. Idę. O Jezu. Bez zegarka będzie ciężko to zrobić.
Wiedziałem. I tak się... I tak się kończy pomaganie. Nie zawsze, ale... Myślałem, że to nocka troszkę gorzej się blinkuje. Ej, dobra. Może zajmie ją na tyle długo, że dam radę się wyczołgać. O, brama. Gonią tam. Jak najdłużej. Jak najdłużej. Jak najdłużej. Kurde, nie... Ona... Czołgaj się szybciej, stary. Jak ją złap... Jak ją... Dobra, bierze ją. Bierze ją. Wyczołga się, stary. Wierzę w ciebie. Wierzę w ciebie. Ale się nie wyczołgam, nie? Kawałek, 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 k, k, k. Brawo, brawo, brawo. No, to widzicie. Taki emocjonujący meczek do samego końca. Jeżeli się podoba, zostaw łapkę i tak dalej. Mam nadzieję, że... Yy, ale tutaj widzę słabo z punktami. piętnaście koła tylko. piętnaście koła. Barbecue. Lightborn i Shadowborn. Serio? To dobra, to nocka, dobra. Ja wam dziękuję za uwagę, do usłyszenia. Na razie.